Tlenek węgla, powszechnie nazywany czadem, to przede wszystkim silnie trujący, bezwonny i bezbarwny gaz, co czyni go substancją nie do wykrycia dla ludzkich zmysłów. Powstaje on jako produkt spalania materiałów palnych w atmosferze z niewystarczającą ilością tlenu. Są to pomieszczenia takie jak kuchnie, łazienki czy kotłownie centralnego ogrzewania. Tlenek węgla, zwany również cichym zabójcą, łączy się z hemoglobiną zawartą we krwi, upośledzając jej zdolność do transportowania tlenu do naszych organów wewnętrznych. Można to porównać do duszenia się od środka. Pierwsze objawy zatrucia tlenkiem węgla bardzo często są bagatelizowane, ponieważ do złudzenia przypominają pierwsze objawy przeziębienia czy przemęczenia. Są to nudności, bóle głowy, senność. Wraz ze wzrostem stężenia pojawiają się wymioty, kołatanie serca, utrata przytomności, a nawet śmierć.